Którym spamujecie, przestaniecie spamować, no.
Kurwa. Jeszcze ostatnio ktoś mi pisał, że haha, Mandzio więcej widzów, ty cwelu. Czyli pewnie miał więcej widzów. I czajcie? To są takie sztuczne emocje, kurwa. Takie jakieś ten... Ja nie wiem, kurwa, jak się wkurwię, to krzyknę, czy coś, a...
A to jest żart chyba, nie?
I mnie wkurwiają takie sztuczne emocje.
No i co mówi?
To taki sketch chyba jest robiony.
Nie. Nie pozwolimy się wybić, czat!
No tak, ale czemu on to robi w takim stylu?
Nie pozwolimy się zabić tutaj! Nie pozwolimy się zniszczyć! Z powodu tego, że Jawor miał chrepkę na expa.
Ale cringe.
<laughs> Jawor miał chrepkę na expa.
Może i
Co on pierdoli? Ty weź, kurwa, wytrzeźwiej.
Ojciec ma telosienkę
ta
Ale on
Mandzio co
akcja była
najebany chyba jest, nie?
muzykę?
nieudana.
No.
Ale to nie jest ostatnia akcja w naszym wykonaniu, czat.
Słyszałeś o takim instrumencie jak hurdy-gurdy, jak nie to badaj sobie.
No.
pięć złotych.
No cóż. Ja powiem tak. Jeżeli w szóstej części Harry'ego Pottera Harry zacznie płakać, ponieważ Dumbledore umarł, to się nie wyzywa Harry'ego, czemu płaczesz, dzieciaku, przecież to stary był człowiek i tak by zginął, o co chodzi. Tylko zaraz się zrozumiesz. No nie wiem, Japczanek. Ja wiem, że mnie nie lubisz, Japczanek. Ja do ciebie nic nie mam. Życzę jak najwięcej widzów, Japczanek.
YouTuberem. Jeżeli jest hejterem, pokazujemy.